Zdarzyło Ci się kiedyś, że miałaś szczytny cel i niesamowicie starałaś się go osiągnąć, ale wszystkie Twoje starania były na marne? Identyczne efekty odnosi się, kiedy próbuje się zmienić swojego faceta. Czy to w ogóle możliwe, żeby to zrobić? Witaj! Z tej strony Karol Adam Krysiński. Pomagam osobom, które pragną od związku czegoś więcej niż tylko bycia obok siebie, budować bliskie, głębokie i szczere relacje. A w tym filmie podzielę się z Tobą z niezawodnym sposobem na to, w jaki sposób sprawić, aby Twój facet się zmienił. <laughs> Niemożliwe? Sprawdźmy. Dlaczego to jest ważne? Każda Twoja próba generuje mnóstwo frustracji, która odbija się nie tylko na Tobie, ale na całym Waszym związku, co powoduje, że Twoje starania przynoszą odmienny niż zamierzony skutek. A rozwiązanie jest prostsze niż Ci się wydaje i kiedy je rzeczywiście zastosujesz, to zaczniesz zauważać, że zaczynacie być bliżej siebie niż kiedykolwiek. Zaczynamy! Najpierw odpowiedzmy sobie na fundamentalne pytanie. Czy jest możliwe, aby facet się zmienił? Odpowiedź brzmi tak, ale nie w sposób, w jaki się Tobie to wydaje. Jaki? Aby dojść do tej odpowiedzi, warto być świadomym tego, co teraz robisz, aby zmieniać swojego faceta. I jak to w tym momencie u Ciebie wygląda. Czasami wykonujemy drobne kroki, a często nie tylko drobne, aby starać się jego ulepszyć. Mówimy na przykład w taki subtelny sposób: dobrze by było, abyś zmienił to i to. Albo jeszcze lepiej, mówimy to poprzez pytanie. Mówiąc na przykład, czy nie uważasz, że warto by było, abyś zmienił to i to? John Gray, autor znanej książki Mężczyźni są z Marsa, kobiety z Wenus, nazywa to domowym komitetem ulepszeń. W takiej sytuacji mężczyzna odbiera to, jakbyś mu pośrednio mówiła: ja wiem lepiej, co jest dla ciebie dobre. Jak partner reaguje w takich sytuacjach? Zaczyna odczuwać presję i w jakiś sposób stroni od ciebie. Odbiera to jako próbę kontroli i przestaje odczuwać, że traktujesz go jako równemu sobie partnera. Może też odbierać to, jakbyś stawiała się w tej sytuacji nad nim, a nikt nie lubi tego, gdy ktoś się nad nim wywyższa. Może też próbować odreagować to na zewnątrz związku, na przykład w pracy, z kumplami, bądź też w najgorszym wypadku z inną kobietą. To trochę tak, jakbyś mówiła: ja wiem, kiedy ty jesteś właściwy. A on odbiera to jako brak szacunku, nie tylko dla siebie, swojej indywidualności i swojej historii, ale też jako brak szacunku dla swojej rodziny. Dlaczego mężczyzna tak reaguje?
Po pierwsze, związek udaje się wtedy, kiedy jesteście równymi sobie partnerami, a starania, aby ulepszyć swojego faceta, powodują, że przestaje się on czuć na równi z tobą. Czuje się mniej ważny, dlatego w jakiś sposób wycofuje się z relacji, aby nie czuć się w taki sposób. Po drugie, takie zachowanie uderza w jego ja i sposób, w jaki on postrzega siebie. A każda osoba, dosłownie każda, kiedy czuje, że jego ja jest atakowane, zaczyna się bronić na różne sposoby. No dobrze, Karol, ale kiedy facet zaczyna się zmieniać? To proste. Facet zaczyna podróż w kierunku zmiany dopiero wtedy, kiedy poczuje, że już nie chcesz go zmieniać. Kiedy poczuje, że zdjąłeś z niego presję. Kiedy będzie wiedział, że akceptujesz go takim, jakim jest, ze wszystkimi jego przywarami i niechcianymi nawykami. Kiedy puścisz nad nim kontrolę. Wtedy dopiero w jego przypadku może nastąpić zmiana, jakakolwiek refleksja, że na przykład nad czymś warto byłoby popracować, co pomogłoby jemu bądź też waszej relacji. Do momentu, kiedy czuje presję, nic się nie zadzieje. Czy to oznacza, że musisz akceptować wszystkie jego zachowania? Oczywiście, że nie. Warto rozgraniczyć jednak zachowanie od człowieka. To, o czym mówię, to akceptacja jego jako osoby. Do momentu, kiedy nie będzie czuł, że akceptujesz go jako osobę, zawsze będzie stawał okoniem w relacji. To tyle na dzisiaj. Właśnie mówiliśmy, co trzeba zrobić, a może inaczej, czego warto nie robić, aby twój facet się zmienił. To wydaje się kompletnie kontrintuicyjne, ale zachęcam cię do spróbowania takiego podejścia. W końcu, jeśli twoje obecne starania nic nie wnoszą, to co masz do stracenia? Jeśli jesteś dalej głodna wiedzy, to zapraszam Cię do filmu w górnym rogu ekranu, w którym dzielę się 11 wskazówkami, które pomogą Wam się zbliżyć do siebie w relacji, a które wypływają z praktyki ustawień systemowych. Dziękuję Ci za Twój czas. Podziel się ze mną w komentarzach pod spodem, jak to podejście z Tobą rezonuje. Jeśli nie chcesz, aby ominęły Cię kolejne materiały, które będę publikował na tym kanale, koniecznie kliknij przycisk subskrybuj. A tymczasem do zobaczenia. I pamiętaj, taka jaka jesteś, jesteś w porządku.